Ja myślę, że jest kilka czynników, które są istotne. Pierwszym jest na pewno to, że musi mieć łatwy dostęp do internetu. Łatwy i szybki dostęp do internetu to jest absolutna podstawa tego tworzenia internetowego raju. Tak, żeby każda osoba, która w danym momencie ma potrzeby związane z powiększeniem przepustowości swojego łącza, bezproblemowo mogła takie łącze powiększyć, żeby to nie było super drogie, żeby to było dostępne dla każdego obywatela, nie tylko dla elit, nie tylko dla ludzi lepiej, nie wiem, wykształconych, bardziej majętnych, ale również dla takich, którzy, którzy posiadają zwyczajne budżety, tak, bo oni mają dzieci i te dzieci powinny mieć dostęp do internetu jako źródła informacji, jako źródła kontaktów ze światem zewnętrznym. I to jest absolutna podstawa, to jest dostęp do internetu. Druga rzecz to jest, myślę, edukacja. To znaczy, że, że powinniśmy tak organizować system edukacji, żeby od samego początku kształcić całe społeczeństwo, w jaki sposób korzystać z internetu, ale jak robić to świadomie, żeby wiedzieć, jakie, co się, coś, co możemy zrobić, co się dzieje z naszymi oso- danymi osobowymi w momencie, kiedy to robimy, jak w ogóle przebiega cały proces, tak, komunikacji przez media interaktywne. To jest, to jest też szalenie ważny element tego. Pytanie o to, czy, czy będziemy mieli dostęp do usług, które są stworzone wyłącznie na potrzeby naszego kraju, czy to są usługi globalne, jest dla mnie kwestią wtórną. Na pewno jeszcze jedną ważną rzeczą, która by, nam, by nas prowadziła do tego internetowego raju, jest to, żebyśmy w sferze kontaktów z administracją publiczną byli w stanie to robić przy pomocy narzędzi interaktywnych, żebyśmy mogli e, przy pomocy strony internetowej, e-maila czy jakiegoś komunikatora kontaktować się z administracją i skutecznie realizować swoje, e, swoje potrzeby. Tak? Jeśli chcemy, nie wiem, zarejestrować samochód, jeśli chcemy się zameldować, jeśli chcemy zrobić całą masę innych rzeczy, które wydają się istotne, to żeby tak skrócić ścieżkę tą administracyjną, żeby właściwie większość albo wszystko dało się, dało się zrealizować przy pomocy narzędzi, narzędzi internetowych. To myślę, że będzie internetowym rajem. Kiedy, kiedy, kiedy kontakty społeczne w równej mierze w sposób fizyczny, jak i cyfrowy będą, będą udostępnione, tak? Bo, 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 bo no wyobrażamy sobie całą masę sytuacji, w których no niestety dzisiaj nasza obecność fizyczna jest niezbędna, tak? No, a, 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 a to właśnie cyfryzacja, to właśnie społeczeństwo informatyzacji, informatyczne no jest realizacją pewnej idei, niekoniecznie bycia tu i teraz fizycznie w danym miejscu, tak? My mamy do załatwienia sprawy.
I technologia powinna nam pozwalać te sprawy skutecznie i w łatwy sposób realizo- załatwiać. Tak? To, to jest dla mnie internetowy raj. Tak? I to jest pytanie, czy to zaoferuje mi administracja publiczna, czy rząd będzie finansował te projekty, czy, czy, czy te, te projekty zostaną stworzone przez przedsiębiorców, starych, młodych, nowych, startupy. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, ale co, co jest, co jest punktem na drodze do, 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 do tego, tak? Bo tu, tu wiemy, że takie są potrzeby, ale co jest, co jest, co, co, co jest po drodze? No, po drodze jest przede wszystkim zrozumienie nawzajem wszystkich ogniw tego łańcucha. To nie jest już tak proste, że jedna decyzja administracyjna realizuje, czy, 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 czy jedna ustawa realizuje wszystkie potrzeby i, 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 i nagle wchodzi ustawa, wszystko się prostuje, możemy iść dalej. Nie. Dzisiaj, żeby napisać dobrą ustawę, trzeba się bardzo skutecznie i szeroko porozumieć z różnymi stronami, które funkcjonują, prawda? Mamy biznes, który udostępnia, udostępnia wiele treści, wiele narzędzi w zamian za konsumpcję komunikatu reklamowego. Ten komunikat reklamowy rządzi się swoimi prawami. Staramy się go profilować, żeby nie spamować reklamą użytkowników, żeby skutecznie docierać z tą reklamą, którą, na którą użytkownik jest otwarty, na którą, której de facto potrzebuje. Ale po drugiej stronie są obrońcy prywatności, którzy mówią, nie chcemy, żeby firmy o nas zbyt wiele wiedziały, tak? Jest pewna grupa problemów, które gdzieś należy rozwiązać, natomiast kluczem do rozwiązania tych problemów jest dialog, ale jest też autorytet tego, który będzie stał na straży znalezienia najbardziej optymalnego kompromisu, takiego prorozwojowego kompromisu, takich siedmiomilowych butów do dojścia do tej absolutnej czoło, czołówki. Warto się przyglądać, jak to realizowały inne państwa, które są w absolutnej czołówce, jakie, jaką drogę wybrały, jakie decyzje podjęły w trakcie tej swojej podróży do tego internetowego raju, że udało im się jednak tam znaleźć się na, na, na szczycie. My musimy się przyglądać, ale musimy przede wszystkim tutaj wewnątrz kraju być absolutnie otwarci na siebie nawzajem, na dialog, na rozmowę, na szukanie, szukanie dobrych rozwiązań, który, których beneficjentami będzie maksymalnie duża grupa ludzi, bo wiemy doskonale o tym, że zadowolić wszystkich się nie da. Czy, czy są jakieś takie przepotężne, to, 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 to raczej, ra, raczej bym powiedział, że przepotężnych nie ma, znaczy nikt nie próbuje wyłączyć internetu, tak, ani go skrajnie ocenzurować, tak. Mamy różne przepisy, które się pojawiają w różnych, w różnych ustawach, które mogą wpłynąć na rozwój gospodarki internetowej, tak? Duża część treści jest dostępnych w zamian za konsumpcję komunikatu reklamowego, więc jeśli rozmawiamy o cookies, czyli o ciasteczkach i rozmawiamy o profilowaniu, czy targetowaniu behawioralnym, no to, no to jest to na pewno kwestia, która, która jest istotna, która może podciąć absolutnie skrzydła branży, tak naprawdę wyłączyć bardzo wiele serwisów. No dzisiaj pojawiło się, dzisiaj pojawił się projekt nowelizacji prawa telekomunikacyjnego, który no, stara się szukać kompromisowego rozwiązania. Mamy w tej chwili dość ciekawą, ciekawą sytuację w Polsce. Pojawiło się ministra, Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji, czyli mamy w Polsce ministerstwo, które w swojej nazwie już posiada e, re, e, słowo cyfryzacja, czyli realizuje pewną misję jednak unowocześniania tego państwa, w tej, szczególnie w tej przestrzeni cyfrowej. I teraz no, mieliśmy pewne przejścia związane z ACTA, Kongres, Kongres Wolności w Internecie. Pokłosiem tego są grupy robocze, które starają się przepracować, grupy eksperckie, które starają się przepracować różne zagadnienia, no, które stanowią mniejsze lub większe zarzewie jakichś, jakichś problemów, czy, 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 czy próbują rozwiązać jakieś problemy, które funkcjonują. No, tego zadania podjęło się ministerstwo, skonstruowało te grupy, te grupy działają. My, y, branża internetowa bardzo silnie jest zaangażowana w kwestie związane z ochroną danych osobowych, ale również z kwestią rozwoju modeli biznesowych w sieci. Tak? Znaczy my chcemy powiedzieć w, w, w trakcie prac tej grupy, jakie przepisy przeszkadzają w rozwoju, w rozwoju cyfryzacji Polski, rozwoju biznesu, ale z, musimy mieć świadomość, że no w Polsce biznes internetowy jest, to jest de facto oferta internetowa dla konsumenta, no bo, bo, bo ta niekomercyjna oferta, y, która funkcjonuje, no, no to, to byłby absolutny margines. Gdybyśmy dzisiaj wyłączyli wszystkich tych, wszystkie te serwisy, które żyją z reklamy internetowej, to naprawdę wydaje mi się, że nie mielibyśmy internetu w Polsce, tak? Gdybyśmy dodatkowo wyłączyli wszystkie te, które są za granicą, które, które, fun- które funkcjonują w oparciu o model reklamy internetowej, to okazałoby się, że nie ma internetu, tak? Że jest tak niewiele usług, które nam zostało, mamy e-mail, owszem, możemy się komunikować, ale to będzie bardzo mało, więc musimy, musimy tutaj szukać, szukać różnych, różnych sposobów na znalezienie rozwiązań dla tych trudnych problemów. I takie, takie platformy dyskusji się pojawiają. Wcześniej była to grupa Dialog w, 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 po, pod przewodnictwem ministra Boniego po powstaniu Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji. To są nowe grupy robocze. No szukamy tam rozwiązań. Najważniejsze moim zdaniem jest otwarcie na dialog, ale też tak jak, tak jak, tak jak wcześniej mówiłem, to tutaj niesłychanie istotna jest rola tego, kto waży argumenty. Tak, jego doświadczenie, to na ile on rzeczywiście rozumie tą przestrzeń, z którą się styka i, i kwestia no, jakby takiego podejścia bezideologicznego do tego tematu, takiego bardzo pragmatycznego, które, które ma pewne określone założenia, tak?
Bo ta strategia powinna przewidywać jakiś punkt docelowy, do którego powinniśmy dojść, tak? Ja osobiście nie mam do końca takiego wrażenia, że my w Polsce taką strategię mamy, bo te strategie, które mamy, są rozpisane na, na, na dziesiątki czy setki stron różnych dokumentów, ale gdybyśmy mieli zapytać takie, ty, twórców takich, takich dokumentów, no jaki jest tak naprawdę cel i w skrócie, jaki jest cel tego, te, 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 tej działalności i, i kiedy zamierza, zamierzają się pojawić konkretne, wymierne rezultaty, no to, no to tego jakby nie widzimy dzisiaj, tak? I tego, myślę, potrzebujemy, żeby sobie też te, te właśnie milestones wyznaczyć do tego, żebyśmy mogli rzeczywiście realizować pewien plan, tak? No my przede wszystkim jako organizacja Związek Pracodawców Branży Internetowej działamy w przestrzeni reklamy internetowej od jakiegoś czasu e-commerce'u oraz marketingu mobilnego. Staramy się poszerzać sferę marketingową w sieci, zwiększać ilość środków finansowych, które trafiają na reklamę, tak, przeznaczanych na reklamę, żeby przechodziły do internetu, bo, bo te środki pozwalają finansować nowe produkty. I, i, i ta oferta produktowa, wierzymy w to, że ta oferta produktowa czy usług w sieci jest częścią takiego katalogu wartości dla internauty, który zdecyduje się, że na przykład on chce być internautą albo chce, chce w sieci spędzać więcej czasu, chce robić więcej, tak? Chce korzystać z szerszego wachlarza usług, tak? Bo no, no, każdy z nas przechodzi pewną drogę, tak? Na początku korzystamy z, z wąskiego, z wąskiego zakresu usług, e, później go poszerzamy, tak? To jest wszystko kwestia doświadczenia, pewnego takiego obycia się w, w kontakcie z tym medium, więc tak naprawdę to, co robi I A B, zapewnia środki e, dla, dla firm, które działają w tym sektorze, żeby miały, miały, miały pieniądze na rozwój e, swojej oferty. Z drugiej strony to, co robimy, e, to była ta część jakby promocyjna. Z drugiej strony to, co staramy się robić, dostrzegając właśnie ten, ten szerszy wymiar, taki, taki jakby ponad, ponad marketingowy, to jest kwestia edukacji. W roku dwa tysiące ósmym opracowaliśmy projekt pod nazwą pięć dziesięć piętnaście. W ciągu trzech lat postanowiliśmy, że doprowadzimy do sytuacji, w której współpracę, po, po, w, którym, w której I A B podejmie współpracę z uczelniami, z trzydziestoma uczelniami wyższymi. W ostatnim roku prowadzenia tego projektu, w roku dwa tysiące jedenastym, zdecydowaliśmy się, że jednak nie jesteśmy w stanie po prostu kadrowo dać sobie rady z tak dużą skalą przedsięwzięcia, ponieważ tak naprawdę no, dysponujemy czasem praktyków branży internetowej, tak? I koordynujemy to przy pomocy jednej, góra dwóch osób w naszym biurze. To jest bardzo złożony projekt. I na ten, na ten moment mam, współpracujemy z siedemnastoma uczelniami wyższymi. Jaka była nasza filozofia, tworząc ten program? Ano była ona taka, że kształcąc ludzi na, na kierunkach związanych z marketingiem, ale, ale również z administracją, również z prawem, i innymi, i innymi i na innych kierunkach, jeśli damy ludziom dobro, dobrą bazę, dobrą podstawę, dobrą wiedzę i informacje, w jaki sposób się update'ować, to będziemy mieli absolwentów, którzy wychodząc na rynek będą dysponowali wysokim poziomem wiedzy, będą mieli trochę niższe oczekiwania płacowe i będą mogli stać się częścią, częścią rynku pracy, ale w jakich przestrzeniach? No, nasze myślenie było bardzo pragmatyczne. Po pierwsze, zależało nam na tym, żeby mieć dużą bazę ludzi, którzy będą trafiali do branży internetowej, stanowili takie, takie paliwo do, do rozwoju, do, do, do tego, żeby można było zatrudnić bez super wygórowanych e, oczekiwań ludzi, którzy podejmą pracę, którzy zaczną rozwijać spółki. Tak? To dwa tysiące ósmy rok był takim rokiem, gdzie koniunktura na internet się niesamowicie rozgrzała i de facto to, co się działo, to była jedna wielka karuzela kadrowa. Firmy przekupywały ludzi, zamiast pracować, wszyscy zajmowali tym, żeby sobie znaleźć nową, lepiej płatną pracę. Tak? To było też po trochu ten projekt był próbą rozwiązania tego problemu. Druga rzecz, jeśli już mamy ten, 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 tą grupę ludzi, którzy trafiają do naszej branży, i myśmy sobie założyli, że to będzie tysiąc osób co pół roku wychodzących na rynek pracy, którzy będą naprawdę posiadali dobre kwalifikacje w zakresie, w zakresie internetu i, i, i świadomość kwestii związanych z marketingiem internetowym, P R-em internetowym i tak dalej. Więc zapewniliśmy sobie tak jakby do, dopływ świeżej krwi, ale po dru- z drugiej strony też dalej myśląc pragmatycznie, a na pewno wiele, wiele z tych osób, szczególnie tych wybitnych, trafiło do, do, do naszych klientów, do, do firm, które chcą myśleć poważnie o, o skutecznych działaniach marketingowych w sieci, tak? Więc kolejna grupa ludzi, którzy trafiają tam. I ostatnia, trzecia grupa, o której rzeczywiście myśleliśmy o samym, na, na samym początku, to jest ta grupa ludzi, którzy z tymi kompetencjami wejdą do administracji rządowej i samorządowej, gdzie oni zaczną, gdzie, gdzie oni wesprą ten proces e, cyfryzacji jakby od samego spodu, tak? Oni przyjdą z dobrymi kompetencjami i będą uczyć tych, których zastaną w swoim miejscu pracy, jak należy to robić skutecznie. Będą lepiej rozumieć tą przestrzeń i będą może dzięki temu e, takimi osobami, które będą w stanie poprowadzić proces innowacji. Taka była idea. Wygląda na to, że całkiem nieźle nam się udało ją zrealizować. Bardzo trudno jest w ogóle w takiej organizacji planować projekty na trzy lata, tak? No ale, ale podejmujemy tego typu wyzwania, więc z jednej strony, z jednej strony działania takie zupełnie nakierowane na, na komfort e, e, i, i dobrobyt naszych członków, ale z drugiej strony właśnie takie, takie też prorozwojowe projekty jak, jak pięć dziesięć piętnaście.